Through the wastelands, through the highways.
Widzę fajna Katarina z healem. No i będziemy robić ją ostro z każdej strony.
I wanna explode. Watch me, I'm a lucky girl. You see, I like you, so won't you pay?
Master zaczął smoka. Kurczę, to nie jest dobra sytuacja. Tam jest Kayn. Nasz bot nie podszedł. A ja oddam Katarinie pierwszej szósty level.
You should pay if you wanna go.
Kurczę, no nie wiem, chyba powinniśmy jednak odpuścić.
Don't walk away. Don't walk away, love. I wanna touch you slowly. I'm a lonely girl. Come on, you want to, so won't you pay if you wanna go down?
Katarina robi teraz wartę i to jest błąd, który trzeba wykorzystać.
You inside me, what do you care if you want to? You should pay if you wanna go. Don't walk away. Don't walk away, love. Don't walk away. Just stay right here. Why don't you pay if you wanna go? You got to pay if you want some more. Why don't you pay if you wanna go? You got to pay if you want some more. Why don't you pay if you wanna go? Don't walk away. You got to pay if you want some more. Why don't you pay if you wanna go? Just stay right here. You got to pay if you want some more.
Wyleciała na bota. Zero reakcji. Mi nie opłaca się tam iść bez ulta. Straciłabym tylko czas i farmę. Znów robi smoka na wizji. To są konsekwencje grania w nocy. W środku nocy. Ja rozumiem, że jest środek nocy, no ale ludzie.
Dobra, jestem w stanie ich zabić.
You made this mess and left me with the pieces.
Ach.
Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head.
No i teraz Katarina ma troszeczkę ze mną problem,
Memory,
bo już nie jest w stanie mi cokolwiek zrobić.
need it, and we may
Nawet gdyby przyszedł tutaj teraz Kayn, ja się go nie boję.
have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us.
Chciałam powiedzieć, że zaraz stanie się coś głupiego i miałam rację. Chciałam pokazać emotkę. <laughs> Zultowałam. Ach, to są konsekwencje grania w środku nocy.
Much lately, I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head.
To są sytuacje, których nie cierpię. Kiedy, wiecie, kiedy bot przychodzi z bota na mida i nie możesz farmić.
I just need to clear my head. I just need to.
Okej, mamy to.
I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my. I just need to clear my head. Oh, clear my head. I just need to clear my head.
<laughs> Może powinnam wyciąć tamtego dzikiego flesza. Albo zostawię dla beki. Podejdzie ktoś tu? No, przyjęłam trochę obrażeń niepotrzebnie. O, super. Prawie idealnie. Okej. Koniec gry.